Dobry wieczór. Ja bym chciał krótko opowiedzieć Państwu tak naprawdę z mojej perspektywy, jakie to było dla mnie też i osobiście wyzwanie, co w ramach tej nowej misji, wizji i nowej strategii i co to dla mnie oznaczało jako zadanie, żeby to przekazać klientom. Chciałbym zacząć od podniesienia poprzeczki i przypomnieć dwa fakty. Pierwszy to jest to, że mamy dzisiaj ponad osiemdziesięcioprocentową rozpoznawalność naszej marki i drugi to ten, że co trzeci klient dzisiaj, który kupuje i podłącza internet, tak naprawdę jest naszym klientem. I oprócz tego, że mamy wyzwanie przetłumaczenia nowej misji We Deliver the World Online, mamy również bardzo drugie duże wyzwanie, jak sprostać tak naprawdę tym wielkim oczekiwaniom i temu, co przez ostatnie lata dokonywaliśmy. Dla nas y, zmiana strategii oznacza to, że chcemy to pokazać klientom. Dla klienta najważniejszy jest ten moment, kiedy styka się z firmą, kiedy ma kontakt z nami. Dla nas to oznacza, że powinniśmy zmieniać się we wszystkich tych punktach, we wszystkich tych momentach, kiedy klient ma z nami, nie, z nami do nas dzwoni, sprzedajemy mu usługę lub podłączamy mu internet lub robimy dziesiątki innych funkcji. To dla nas oznacza, że zmiana tej strategii powinna zmienić sposób, w jaki rozmawiamy z klientem. Żeby ta misja miała bardzo głębokie e, uzasadnienie, żeby nasi klienci mogli powiedzieć, że tak naprawdę oni widzą, że my się zmieniliśmy, nie tylko przez to, że się zmienia po prostu logo, albo nie przez to, że zmienia się po prostu reklama, tylko żeby oni powiedzieli, że zmieniła się firma po to, żeby te usługi dla nich były świadczone w sposób lepszy. To oznacza, że powinniśmy zmienić cały marketing mix. Marketing mix to jest takie oczywiście żargonowe powiedzenie, natomiast chodzi o to, że powinniśmy zmienić wszystkie sposoby działania na rynku komercyjnym, ponieważ ja jestem dyrektorem komercyjnym, to o tym będę teraz mówił, żeby dla klienta to oznaczało, że właśnie ta zmiana była zrobiona dla niego, a nie po prostu wewnątrz firmy. I chciałbym o tym teraz opowiedzieć. Więc pierwsze, od czego chciałem zacząć, to zmiany promocji. Wprowadzamy nowe wartości marki, my je nazywamy trzy P. Prostota, pasja i pomysłowość. Będzie o tym trochę później jeszcze w prezentacji, już nie mojej, ale będzie. Drugie, co, co zmieniamy, to chcemy zmienić platformę komunikacyjną.
Jednym z wielkich sukcesów, który mieliśmy przez ostatnie dwa lata, to była reklama. Reklama z Tomaszem Kotem. Teraz no, chcemy się zmieniać. Również zmiany będą dotyczyły tej części, czyli będziecie Państwo widzieli zupełnie nowy sposób komunikacji, zupełnie nowy, nowe reklamy. I nowe logo to przed chwilą widzieliśmy, zobaczymy jeszcze więcej ich aplikacji za chwilę. I bardzo ważna rzecz, jesteśmy firmą internetową, to oznacza, że serwis W W W jest dla nas bardzo ważnym elementem komunikacji z klientem. Ten serwis również się zmieni, będziecie Państwo za chwilę widzieli w jakich, w jakich obszarach. W Netii mówimy na to total branding, czyli nie zmieniamy tylko kawałka, nie zmieniamy części komunikacji, powinniśmy zmienić się wszyscy, my jako pracownicy, i powinniśmy zmienić, zmienić te elementy, które powodują, że klient czuje się z nami lepiej, dostarczamy większą wartość. Jakie zmiany w produkcie? Mam dylemat, ponieważ chciałbym powiedzieć Państwu, jakie będą zmiany w produkcie, ale nie powiem. Także potraktujcie dzisiaj tak naprawdę ten wieczór jako teaser. Jedyną rzeczą, którą chciałbym, żebyście Państwo w tym momencie zapamiętali, to to, że już niedługo będziemy świadczyli usługi w sposób zupełnie nowy. Myślę, że również bardzo zaskakujący dla konkurencji, ale to już <laughs> nie po raz pierwszy. I to będzie prawdziwy internet. Czyli chcemy zmienić sposób, w jaki tak naprawdę ten internet klientom dostarczamy. My w Netii nazywamy to rewolucją. To jest teraz dosyć popularne słowo, ale my w Netii nad tym pracujemy też już od kilku miesięcy. Jakie zmiany w cenie? Na pewno nie chcemy konkurować ceną. Chcemy konkurować wartością. Chcemy dawać klientom te rzeczy, które są dla niego istotne i żeby on świadomie wybierał nas dla tych rzeczy, które uważa, że nie ma konkurencja, a nie po prostu dlatego, że my jesteśmy o dwadzieścia, trzydzieści czy piętnaście procent tańsi. To oznacza, że już niedługo, to znowu teasuję tutaj Państwa, brzydko mówiąc, będzie nowa, prostsza oferta, nowe pakiety i telewizja. W Netii nazywamy to wartością. Jakie zmiany w dystrybucji? Zacznę od strony internetowej. Dzisiaj, jak Państwo wieczorem wejdą na stronę internetową, będziecie tak naprawdę widzieli lekko zmienioną stronę. Ona się zmieni w pełni czternastego kwietnia. I tutaj już nie teasuję, obiecuję. czternastego można wejść na stronę i zobaczyć, jaki ten serwis jest, bo również nie tylko zmieniamy w, tej, w tym obszarze, jak wyglądamy, ale zmieniamy zawartość tej strony, dodajemy tam nowe funkcjonalności, nowe usługi, które klient może kupować, płacąc za to na, z naszego rachunku. Co jest bardzo innowacyjnym, bardzo nowoczesnym i bardzo wygodnym sposobem zakupów przez internet i bardzo bezpiecznym. W Netii mówimy o tym bliżej klienta.
Podsumowując te cztery rzeczy: produkt, promocja, cena, muszę mieć tu ściągawkę, dystrybucja. Chcemy to robić dla klienta. Dla nas w Netii oznacza to filozofię działania, którą nazwaliśmy klientomania. Klientomania, total branding, rewolucyjna oferta to zmiana reguł gry na rynku. To ten przełom, dla którego Państwa dzisiaj zaprosiliśmy tutaj. To zmiana filozofii działania i to nie jest rebranding, to jest rebraining. Kiedyś miałem doświadczenie w pracy z człowiekiem, który e, powiedział to słowo. Ja najpierw myślałem, że niewyraźnie wypowiedział to po angielsku. Natomiast sens tego słowa jest, że trzeba najpierw się zmienić tutaj, trzeba najpierw zmienić, w jaki sposób chcemy świadczyć te usługi, dopiero potem wystrajać tą fasadę. To jest dla nas o tyle ważne, że ten rebranding można traktować bardzo płasko, a dla Netii to oznacza rewolucję, to oznacza nowy sposób świadczenia, nową filozofię działania.